Witam wszystkich serdecznie. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić podsumowanie produkcji energii elektrycznej z mojej instalacji fotowoltaicznej w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Moja instalacja ma moc cztery przecinek czternaście kilowatopeaka. Jest to dwanaście paneli, każdy po trzysta czterdzieści pięć watów. W dwóch stringach po sześć paneli. Inwerter to Growatt pięć tysięcy T L trzy S. Instalacja na dachu pod kątem około czterdziestu stopni. Dach skierowany mniej więcej na południe. Źródło danych to dane z panelu Growatta i z Tauron e-licznik. Na tym wykresie chciałbym Wam przedstawić produkcję na inwerterze i autokonsumpcję. Produkcja na inwerterze w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to było sto dziewięćdziesiąt cztery przecinek dwa kilowatogodziny. Jest to naprawdę całkiem dobry miesiąc w porównaniu do lutego ubiegłego roku. Zobaczcie, wtedy było sto siedemdziesiąt cztery przecinek siedem kilowatogodziny. Także jest to blisko dwadzieścia kilowatogodzin więcej produkcji. Styczeń też był w tym roku lepszy, było siedemdziesiąt trzy przecinek sześć dla przypomnienia, a w poprzednim roku sześćdziesiąt sześć przecinek sześć. No i automo-, autokonsumpcja też z automatu jest większa. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego było to czterdzieści trzy przecinek jeden, no a teraz było to już pięćdziesiąt przecinek sześć. Także kolejny miesiąc z rzędu w tym roku, który jest lepszy od miesiąca poprzedniego, jeżeli chodzi o produkcję. Na tym wykresie pokazuję łączne miesięczne zużycie prądu przez mój dom. W styczniu tego roku to zużycie było większe niż w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Było to trzysta trzydzieści sześć przecinek siedem kilowatogodzin, a w rok temu było to dwieście dziewięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć. No ja mówiłem tutaj, że troszeczkę się niepokoję, że to zużycie prądu jest większe niż trzysta kilowatogodzin miesięcznie. No ale luty zaskoczył mnie tutaj pozytywnie. Wracam do poziomów wcześniejszych. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego było to dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek osiem kilowatogodziny. Rok temu w tym miesiącu było to ponad trzysta, a dokładnie trzysta sześć przecinek sześć kilowatogodziny. Także ten luty naprawdę był fajny. Na tym wykresie przedstawiam energię oddaną do sieci, pobraną z sieci, no i bilans po uwzględnieniu opustu dwudziestoprocentowego. No i wygląda to fajnie. Energia oddana to sto czterdzieści trzy przecinek sześć kilowatogodziny. Rok temu w lutym było to sto trzydzieści jeden przecinek sześć. Jeżeli chodzi o energię pobraną, dwieście dwadzieścia trzy przecinek dwa. Rok temu to było dużo więcej, bo dwieście sześćdziesiąt trzy przecinek pięć. No, też za sprawą większego zużycia wtedy. No i bilans, no bilans naprawdę jest fajny, bo rok temu to było minus sto pięćdziesiąt osiem przecinek dwa kilowatogodziny, a teraz blisko pięćdziesiąt kilowatogodzin lepiej, bo minus sto osiem przecinek trzy. Na tym wykresie zebrałem bilans i bilans sumarycznie. Bilans sumarycznie jest liczony od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo wtedy mi się rozpoczął kolejny okres rozliczeniowy. No i wygląda to następująco. Na koniec lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bilans sumaryczny to minus osiemset czterdzieści dziewięć przecinek sześć kilowatogodziny. Także ten przyrost już widać, że przyhamowuje. Jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie marzec. Do tej pory widzę, że ta produkcja w marcu też jest fajna, także może udałoby się nawet wyjść w okolicach zera z bilansem. Także zobaczymy, jak będzie. Na tym wykresie pokazuję K W H do K W P i K W H do K W P narastająco. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku K W H do K W P wyniosło czterdzieści sześć przecinek dziewięć. Rok wcześniej było to czterdzieści dwa przecinek dwa. No i narastająco wtedy było to pięćdziesiąt osiem przecinek trzy, a teraz sześćdziesiąt cztery przecinek siedem. Także bardzo fajnie. Kolejny miesiąc z rzędu z wyższym K W H do K W P. Tutaj tak bardzo krótko dla przypomnienia pokazuję porównanie stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Produkcja na inwerterze była delikatnie lepsza, plus siedem kilowatogodzin, natomiast łączne zużycie było większe o trzydzieści osiem, no i to na czerwono, bo to jest gorzej. Zużyłem więcej prądu, bilans wyszedł gorszy niż rok wcześniej, było trzydzieści dwa przecinek siedem kilowatogodziny gorzej. Bilans sumarycznie też gorzej, dwa przecinek trzy kilowatogodziny. A teraz zobaczcie luty. Luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Produkcja na inwerterze blisko dwadzieścia kilowatogodzin więcej. Zużycie prądu mniejsze o trzydzieści dwa przecinek osiem kilowatogodzin. Bilans miesięczny blisko pięćdziesiąt kilowatogodzin lepiej. No i automatycznie bilans sumaryczny czterdzieści siedem przecinek siedem kilowatogodzin lepiej. Także luty naprawdę super miesiąc, zarówno pod względem produkcji, jak i pod względem tego, że zużyłem mniej prądu. Także oby tak dalej, jestem bardzo zadowolony. Marzec teraz już widzę, że prawdopodobnie też będzie lepszy. Mam nadzieję, że w tym roku Na zakończenie okresu rozliczeniowego nie będę musiał dokupować żadnej energii. W zeszłym roku musiałem dokupić sto dwadzieścia kilowatogodzin. To tyle w tym podsumowaniu. Jeżeli Ci się podobało, proszę kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.